Jeśli usuwasz zęby i nie uzupełniasz tych ubytków, licz się z tym, że stracisz na owalu. Nasza żuchwa i nasza szczęka mają określony kształt i wszystkie te tkanki rozciągnięte są na tej objętości. Jeśli nie ma zęba, kości automatycznie zaczynają się nieco zwężać, zmniejszając jednocześnie tę przestrzeń i zmniejsza się również też ta objętość, dlatego te tkanki zaczynają powoli zwisać i wydaje Ci się, że to skóra wiotczeje. Do tego często pojawia się problem asymetrii twarzy, ponieważ ze względu na to, że na przykład nie masz zębów po jednej stronie, zaczynasz żuć częściej drugą stroną, czyli tam, gdzie są wszystkie zęby. I co się dzieje? Mięsień żwacz, który jest bardzo silnym mięśniem, zaczyna pracować mocniej właśnie z tej jednej strony. I często na przykład po jednej stronie możesz zauważyć chomiki. Dlatego pamiętaj, że wygląd twarzy zależy również od tego, jak wygląda Twoja szczęka, ale również wpływ będzie miało Twoje uzębienie. Napisz, czy zauważyłaś takie zmiany na swojej twarzy właśnie po ekstrakcji zębów. A jeżeli chcesz się dowiedzieć, jak pracować ze swoją twarzą, zostań na moim profilu.